Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w poniedziałek trzeciego tygodnia Adwentu. Słowem, które nas dzisiaj prowadzi, jest fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego. Dzisiaj przed oczyma mamy Jezusa, który naucza w świątyni. Głosi Ojca, głosi Królestwo Niebieskie. Podchodzą do Niego starsi uczeni w piśmie z pytaniem, jakim prawem to czyni. Jezus, który sam jest wypełnieniem prawa, nie chce odpowiadać starszym. Nie chce im się tłumaczyć. Ma w sobie potrzeby niezależności. Przecież On dobrze wie, że jest Bogiem i czyni to, co powinien czynić. Głoszenie Ojca, głoszenie Królestwa Bożego to było Jego zadanie, Jego misja. I w tej misji chce być samodzielny, chce być decyzyjny, chce być niezależny. W końcu to tylko On wie, jak ma wypełnić tę misję. Jezus na zadane pytanie również odpowiada pytaniem. Tym razem pyta o Jana Chrzciciela. Przez to pytanie konfrontuje starszych i uczonych, bo przecież oni sami się zastanawiają, co mają odpowiedzieć. Jeśli odpowiemy tak, to odpowiemy tak. Jezus przez to pytanie pokazuje uczonym w prawie, jak bardzo są zależni od ludzkiej opinii, jak bardzo są uwikłani w ludzkie schematy. Pytania Jezusa konfrontują. Pytania Jezusa czynią nas wolnymi, o ile dojdziemy do odpowiedzi prawdziwej, nieprawidłowej. Jezus przez zadawane pytania prowadzi nas do wolności, do niezależności. On nie chce szybkich i łatwych odpowiedzi. Odpowiedzi stawiają nas w miejscu. Już coś osiągnęliśmy. Pytania sprawiają, że idziemy w drogę. Szukamy odpowiedzi. Szukamy tego, co kieruje naszym myśleniem, naszym postępowaniem. Można powiedzieć, że pytania Jezusa są iskrą, która rozpala naszą metanoję, nasze nawrócenie, że chcemy znaleźć Chrystusa w naszym życiu i tylko z Nim skonfrontować nasze życie, naszą niezależność.
Każdy z nas ma tę potrzebę decyzyjności, niezależności, mocy sprawczej w swoim życiu. I Jezus bardzo dobrze rozumie te potrzeby. Sam nimi żył, sam je realizował. Ale dla nas jest jeszcze coś bardzo ważnego. Czy jesteśmy w stanie wejść w, w relację z Jezusem do tego stopnia, żeby oddać Mu swoją niezależność, swoją decyzyjność, żeby On był Panem i Bogiem naszego życia. On nas nie ogranicza, On nas nie zniewala, a jeszcze bardziej czyni nas wolnymi, wolnymi od zła, od grzechu, od ludzkich, od ludzkich skłonności do złego. Czy dzisiaj jestem w stanie oddać Jezusowi moje życie? Powiedzieć, Ty jesteś Panem mojego życia. Chcę, byś stawiał mi pytania, bym, bym konfrontował się z rzeczywistością, bym coraz bardziej stawał się wolny. Czas Adwentu to czas poszukiwania sensu, poszukiwania prawdy, poszukiwania Boga. Gdzie Bóg jest dzisiaj w moim życiu? Kim jest w moim życiu? Jak bardzo jestem od Niego zależny.